Idzie kononek. Idzie, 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 idzie. Toczy się. No co tam?
A, to ty.
No.
To chodź do domu.
Nie, nie będę wchodził, tak zajechałem. I co, nagadali tobie głupot znowu na mnie?
A wiesz, ja kogo wyśledziłem?
Kogo?
Meksykana.
Ty. No ja rozumiem, no. Ale co, znowu ci nagadali na mnie głupot. I co, kurwa? Znowu słuchasz, durni, co? Co tak wzdychasz?
Zaraz ja ci potworzę bramkę.
Zmęczony czy jak?
Nie, nie zmęczony, tylko kurwa już mam dość tego. Wiesz, wszystkiego dość mam. Dość mam. Wiesz. Z tego powodu, że tak.
Co?
Ty sobie, oni sobie, kurwa, nie, wiesz.
Krzysiek, czy ja kiedyś z tobą byłem nieszczery? Cześć.
Cześć.
Czy ja kiedyś z tobą byłem nieszczery?
Szczery byłeś, ale wiesz, już mnie troszkę, jak
Już ci, ale co, nagadali ci na mnie.
Co?
Nagadali ci znowu na mnie.
Słuchaj, ja to muszę przemyśleć, wiesz. Ja do ciebie dzwoniłem i pato, ten młody dzwonił, nie przyjeżdżałeś.
A co? Ale Krzysiek, pamiętasz, co ci mówiłem? Gdzie byłem?
Na służbie.
Na służbie.
Halo. No słucham.
Jest taka sprawa. Będziemy kręcić reklamę i chcieliśmy się zapytać, czy pan by nie chciał wystąpić w naszej reklamie.
Co?
Nie chciałby pan wystąpić w naszej reklamie, panie Krzysztofie?
Proszę pana, powiem tak. To trzeba przyjechać do mnie, uzgodnić i tak dalej, i tak dalej. Wie pan? Co? Proszę pana, wie pan co? Odwal się pan od nas, bo ja mam telefon pana.
Ale proszę pana,
I proszę pana, wiesz pan co? Chcesz? Wiesz co, człowieku? Wiesz co? Odpierdol się od nas lepiej, jak tak.
Podlasia jebany.
Spierdalaj mnie.
Zamknij mordę.
A ty gębę zamknij, tam niech twoje koledzy niech ha, niech nie robią, wiesz?
Jebany bałwanie.
Masz otworzył, kurwa.
Stary był komunistą, się stale jebał.
Ty, halo, halo. Halo.
Co mówi?
No, ale powiedz mi ty. To ja widzę, że... Co mówisz?
Co mówisz?
No mówię, widzę, że tak po drugiej stronie to ty taki kozak jesteś, co?
A normalnie. Na chuja siadamy też robił, kurwa.
Jak?
No
I się zesrał. Widzisz?
Dobra.
No, co tam Krzysiu słychać mów, no?
A nic takiego, tak siedzę.
Ale co? Co Krzysiu się dzieje, powiedz, no?
W domu.
A czemu? Przyszedł tobie mówię.
Dziś major znowu, czekaj.
Ale poczekaj, ustalmy jedną rzecz.
Ale czekaj, ja ci powiedzieć.
Już coś ci się włącza, weź wyłącz ten telefon, bo zaraz znów będę nagrywać. Wyłącz go i porozmawiajmy.
Zaraz. O.
Krzysiu, to ja pierwszy tutaj powiem.
Ale posłuchaj mnie. Nie, ja pierwszy.
Wiesz, dlaczego ja nie odbierałem?
Dlaczego?
Dlaczego ja nie odbierałem? Pomyśl sobie, dlaczego ja nie odbierałem. Tak się chwilkę zastanów i pomyśl. Dlaczego?
Że ja po ciebie pojechałem. Raz.
Nie.
A drugi raz miał służbę.
Gdzie ja byłem?
Służbę miałeś.
Gdzie ja mam służbę?
Na granicach.
Gdzie? Na Bobrownikach albo w Kuźnicy, dokładnie.
Kunicy. No.
A czy pogranicznik może mieć telefon?
Nie.
Nie może. Na służbie mieć telefonu.
Musi, no.
Musi zdać do sejfu telefon. U kierownika placówki. Rozumiesz?
Ło.
Dlatego ci powiedziałem, że mnie nie będzie. Rozumiesz? A teraz ty mi powiedz, co słychać.
Słychać dziś była policja na majora.
Co się stało?
Major powiedział, że ja kawałek kiełbasy jego zjadł.
No.
Ja nie jadłem jego kiełbasy. Ja się odwróciłem tyłem do jego, twarzą do okna.
No.
On wyjął cały kawałek tej krążki kiełbasy i w plecy mnie rzucił.
I zajebał w ciebie.
Ja wezwał policję. Policja kazała jemu mnie przeprosić.
Kazali.
Tak, nakazali. Fajni policjanci byli, ostrzy byli do jego.
O, to z trójki pewnie. A może...
Nie, z miejskiej.
Z miejskiej, tak?
Patrol.
A, patrol.
Patrolówka przyjechała.
No, no.
I kazali przeprosić.
Mhm.
Badali alkomatem jego, trzeźwy.
Trzeźwy był? No.
I kazali 3 razy przeprosić i żeby do mnie nie pyskował. Teraz czeka siedzi.
Pyskował?
Co?
Pyskował?
Pyskował do mnie z początku, ale kazali jemu, żeby nie pyskował, żeby to, co ja powiem, to żeby słuchał.
I słucha.
I słucha.
No.
I teraz co? Powiedzieli, jeżeli oni mają dyżur dziś, cały
No.
48 godzin mają, nie 40, 24 do jutra rana, jeżeli jeszcze raz ja zadzwonię na patrol, a one przyjadą, to z nim nie będą się spotkać, tylko zabiorą, wiesz gdzie?
No. 48 aż? 24. No. No. Do Houston.
Nie, nie do Houston.
Wytrzeźwiałka?
Nie, na tej ulicy, nie na dołek, tylko Zaczerlany, tak?
Dołek, na dołek. Zaczerlany?
A wiesz, tam dom ten na K co otworzył.
Caritas.
Nie Caritas.
Kultury?
Nie,
Komunalny?
on na K.
Na K, na K. Katolicki?
To jest katolicki, ale ten człowiek otworzył, co narkotyka on prowadził.
A.
Dla tych narkotykarzy.
No, jak ten się nazywa?
To się nazywa Kotański, no.
Kotański. O, Kotański.
No.
I to w Zaczerlanach jest taki ośrodek i powiedzieli, zawieziemy pana, pan się spakujesz pod samym samochód, zabierzesz pan ubranie, a on mówi kamerę, a kamery dla Kononowicza przekażemy.
No. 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 O, wszystko.
I jeżeli pan chcesz tu mieszkać nadal, to proszę do Kononowicza być kulturalny, nie rzucać kiełbasą niczym. Co Kononowicz powie, to wykonać.
No. Ale kiełbasa to przecież dar Boży.
No,
Jak można kiełbasą rzucić? A ty byś rzucił?
co?
Ty byś pewnie nie rzucił.
On mnie kubkiem rzucił głowę nawet.
A to co kiedyś było?
Tak. I powiem tak.
No.
On w obraz rzucił telefonem nawet, w obraz.
Jeszcze w ciebie w głowę rzucił telefonem?
Nie, w obraz. Kierował we mnie, ale telefon się odbił i w obraz Matki Boskiej trafił.
O matko boska, to tak nie można, Krzysiek.
On trafił.
A on trafił.
On!
Szybkę wymienił?
Połowę ja dałem 10 zł, połowę on 10.
Ale to trzeba było jeszcze donosik.
Co?
Donosik jeszcze trzeba było za to. Do kurii. A co?
Wiesz,
A co, nie? Nie?
o, żeby ja napisał do biskupa, biskup by skierował do tego, tutaj do księdza, do księdza, proboszcza, proboszcz by przyszedł, sprawdził, odpisałby, że to prawda i wtedy jego
Do arcybiskupa. No. Houston.
nie, zaczerlany.
Zaczerlany, tak?
Zaczerlany do tego Caritasu, tego, jak to się nazywa, Kotańskiego, wiesz, tego Caritasu a wiesz tam ile trzymają?
No. No. Co mówisz?
Ile wiesz, ile tam trzymają?
Ile?
2 miesiące.
Uuu, tutaj byś się zapłakał bez majora.
Nie, nie, nie.
Nie? Nie? Nie?
Jak on pójdzie, to mnie serce się raduje, że wiesz, sam pomalutku.
Wiem. Lżej tobie.
Co?
Lżej tobie po prostu.
No, lżej, że nie ma, to nie ma, ale wiesz, lżej, że
Lżej na sercu, mniej tych obelg, tych
tak, tak. Ale jemu dziś policja powiedziała, żeby do mnie obelgami nie rzucał, bo jeżeli tylko ja powiem, jakaś do Zaczerlan, bo dosyć z panem cackać się, znamy pana, panie Wojciechu, pan w lasach, nie w lasach, tak, wybadaliśmy pana miejsce i tak dalej, i tak dalej, wybadaliśmy, proszę pana, i proszę pana, z panem trzeba inaczej postąpić, młode, ale takie
obrażenia. No. No. To od razu do Zaczerlan. No. No. Tak? Tak powiedzieli? O cholera. No. Mhm. Takie zrywne. Uuu.
jeden taki jak ty, wysoki,
Ty, to ty Krzysiek, to ty powinieneś zamiast donosik, to pochwałę napisać.
czekaj, czekaj, no, no,
O, pomyśl! Pochwałę. Ja, Krzysztof Kononowicz, chwalę policjantów z patrolówki.
no, ja napiszę ty.
Powinieneś.
I ja powiem tak, jeden taki wysoki jak ty, tylko trochę
No.
No, no, no.
Którego nie miał, wiesz, tego męceła, wiesz, drugi trochę tobie będzie o tako, wiesz, pokażę, nie bój się, tako, i takie, wiesz, energiczne.
No. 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 No, no. No. Ale też takie bicki miał jak ja?
O!
Podobne, nie?
No, i wiesz, on tu zaczął coś do nich gadać, a on ten, wiesz, taki wysoki jak ty mówi tak, panie Wojciechu, zamknij się pan, proszę słuchać, co Kononowicz mówi.
No. No. Uuu.
Bo nie to pan zaraz kajdanki na ręce i siu.
Zaczerlane.
I zaczylany jedziesz pan.
Teraz już to.
Karetkę wzywamy.
To już teraz Krzysiu nie do Houston, tylko zaczerlane.
Tak, karetkę wzywamy, pan się pakujesz, sobie ubranka jakieś tu, buciki, 3 pary, z tyłu siadasz pan.
No. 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 Majtki, skarpety.
No, tam już, ubranie, wiesz.
No. To on by się zesrał po twardemu, jakby go znalazł.
<coughs> Tu już się zasrał się. Tu się zasrał.
Po twardemu by się zesrał. Po ciężkiemu.
Tu się zasrał się, bo mówi, ja będę spokojny, nie będę się odzywać, przeproszę, 3 razy przepraszam.
3 razy przepraszam.
Przed policjantami. Bo policjant powiedział, proszę przeprosić przede mną, przed nami tutaj.
O kurde. No.
I jeszcze raz tylko wezwanie Kononowicza. Nie ma pana.
Ty, a Krzysiu, a ta, jak ona się nazywa?
Światło świeci w oczy. Muszę się chować.
Ta kiełbasa to taka palcówka twarda była, czy miękka?
Słucham?
Ta kiełbasa to taka twarda była, czy miękka? Bolało?
No bolało trochę, ale ja już chyba.
To taka musi palcówka była, taka podsuszana bardziej.
Nie, to było taka, wiesz, ja ci powiem,
Toruńska?
jak toruńska, jak...
To w niej więcej wody było niż wszystkiego.
No, wiesz, to wiem, tu wszystkie te kiełbasy więcej wody mają. To nie własne kiełbasy, jak zrobisz palcówkę, to wiesz, jak...
No. No. A ty robiłeś kiedyś te palcówki?
Ja tu robiłem.
Tutaj?
Tak, jak ja tu trzymałem świniaki.
Kurwa. A, no zapomniałem, że chlewiki jeszcze są. No, no i co, Krzysiu, więcej?
No. Po 5 sztuk chlewikach stało.
No i powiedz mi, co dzisiaj widzowie byli, widziałem?
4 chlewiki, po 5 sztuk, 5 razy 4,
No. 5 razy 4 to będzie 22.
nie, 20.
Nie. 20 dokładnie.
20
Ja z matematyki dobry nie byłem.
sztuk, 20.
Raczej z polskiego dobry byłem.
Wiesz, o, 20. I ja trzymałem sobie, jeździłem i do wojska, nie do wojska.
No.
W Straży Granicznej byłem.
No ja wiem. No ja wiem. A powiedz mi, Krzysiu, co ten, widzowie dzisiaj byli, co?
No, byli?
Znowu jakaś dziewczyna była.
Była.
I co? Spodobała się dla jego?
Wiesz co, ta Klaudia, to ci powiem szczerze.
Która?
To co pierwsze było, co nagrywała film.
No, no, dobra.
To wiesz co, ona z niego jaja zrobiła.
No. Jaja z niego zrobiła? No.
<laughs> Wiesz?
Tak?
To tylko wiesz do filmu było, że ona jego kocha i karteczkę.
Tak? I co Major na to?
O Jezu!
Pewnie żądło już tam stawało dęba, co?
Jak przyszedł, jak zobaczył tą kartkę, całował tą kartkę, wąchał, poduszeczki wąchał, wersalkę wąchał.
Przyszedł. Ta?
Ona wszędzie, wiesz, perfumami przyjechała, wiesz, spodnie swoje wąchał, bo ona nakładała spodnie jego.
Ta? Ta?
No, ona naprawdę jest z Anglii, jak nie żartuję tobie, poważnie.
No, ale ty, fajna, Krzysiek.
Co?
Fajna, mi się spodobała, ja bym ją urządlił. Ty też byś pewnie ją urządlił.
Słuchaj,
Na pewno już tam Krzysiu pod stołem stawała. Kućka, nie gadaj, że nie.
to ona siedziała mnie, wiesz gdzie? Na kolanach.
Na kolanach siedziała? Uuu, ale Krzysiu, co? Było, co? Tam kurwa trochę drgnęło, nie gadaj.
To nieraz mnie drgnęło, wiesz.
Nie raz.
Tak.
<laughs> Ale ty, fajna taka. Fajna taka z twarzy, co?
Pewnie, pewnie.
A major co? Pewnie żałował, że go nie było.
Meksykano był, przyszedł Jarek, to wiesz, o tak o, powiedział Jarek.
No. No.
Prawdę powiedział, że major, żałuj, że ciebie nie było.
No. No.
Mówił Meksykano, że ja by nigdzie nie poszedł ani raz, tylko kurwa siedziałby dniami, nocami w domu, pomagałby dla Krzysia i czekałby, jak dziewczyny czy na jedyną, czy na inną, wiesz.
No. No. Na tą jedyną. Na tą jedyną. No. A ta co dzisiaj była?
A jakaś inne zdjęcie przysłała.
No.
Grażyna.
No.
Z cyckami gołymi, z pitką gołą przysłała. Całą fotografię, ja mówię, cały, ona cię w chuja robi.
A ta co teraz była? Blondynka ta?
Aha, to teraz, to było z tym, z chłopakiem.
Tak?
No.
I co?
No, piesek ładny miała pieska.
Też...
Ja trzymałem na kolanach tego pieskę, no.
Tak? Mhm.
Wiesz.
To oni dzisiaj byli, tak?
No. O, cały dzień ma.
A co tam więcej?
A nic takiego.
Nic takiego. Dokuczają jeszcze tobie tutaj, czy nie?
Nie, na razie spokój.
Widzisz, uspokoiły się, jak troszeczkę krzyknąłem na nich. Widziałeś?
No.
No. A major wącha...
Jutro przyjedź, jak masz wolne.
Dobra, przyjadę, no.
Jak masz wolne.
A powiedz mi, major wącha jeszcze, czy nie?
Dzisiaj przyszedł
Z wąchania?
z wąchania, ale czyściutki.
No. To może teraz gdzieś w hotelu wącha. Nie wiesz.
Nie, a skąd wiem? Ja za nim idę? Aha, poszedł na terapię. Był na terapii, bo ja za nim zajechałem, sprawdziłem. Był na terapii.
Był?
Był.
No.
Siedział.
Śledziłeś go, jak detektyw Rutkowski.
Co? I porozmawiałem.
Słyszysz? Ty jak detektyw Rutkowski.
Co? A jak?
Fryzurę czasem masz podobną, jak długo włosów nie ścinasz, nie?
No. I wiesz, i zajechałem, sprawdziłem, jest, pojechałem do MOPR-u, opowiedziałem.
No i co tam?
Przyszł, jak był, lekarka wydała, sam, to wiedziałeś, jak wydała kartę informacyjną szpitala, a on wziął
Mhm. No.
Zdenerwował się i wziął, gdzie podpalił i do pieca wrzucił.
Tą kartę?
Kartę informacyjną, całą. Z wynikami na wszystkim.
To co, on durny?
Tak? Bo jak on psychiczny.
No.
Ale można kartę już duplikat wziąć.
No można, można. To powinieneś zadbać o to, pojechać do szpitala, wziąć.
Ja napiszę kartę, tą moją kartę, pismo, napiszę, że opłacę za kartę informacyjną pana Wojciecha i proszę mnie wydanie karty informacyjnej leczenia szpitala i bo pan Wojciech jest, wydali się psychicznie chory, to prawda?
I schować, żeby mieć. No. No, no. No, no. No. Ja wiem, no.
I wtedy on wydał i sam już widziałeś, jak tam napisane, że w lesie on wąchał.
A... No, no.
Było napisane i jak ja tylko powiem, w lesie wąchasz.
A... No.
Wiesz.
Od razu zaczerlany.
Od razu, wiesz.
A ty powiedz, Krzysiu, ten Sławek przelał pieniądze z YouTube, czy nie?
Nie.
Nie? A wersalki?
Nie ma. Dziś miał przyjechać. Nie ma.
A węgiel?
Nie ma. Ja nagrałem film.
Ja jeszcze nie oglądałem, bo ja dopiero wracam.
A to zobacz. Ja nagrałem film. Chyba 6 filmów jest wrzucone.
To dzisiaj przed snem obejrzę. I co z tymi wersalkami? Nie będzie ich?
No wiesz.
Czyli w chuja cię zrobił?
Chuja zrobił. On jest stąd. Ja muszę pojechać do rodziny.
On nie jest stąd.
Jest!
Nie.
Paweł jest stąd.
Ja nie wiem, skąd jest Paweł, bo ja go nie znam.
Ja mam jego rodzinę, tylko mnie ty musisz podwieźć.
A na jakim to osiedlu?
Wejdź na mapkę.
To tylko powiedz mi, na jakim osiedlu, będę wiedział, no to się znam Białystok.
Czekaj. Na Dziesięcinach chyba.
A, to pewnie Palmowa.
Nie.
Gajowa. Gajowa.
Nie, inna ulica. Grecka czy jaka tam?
Grecka to... No co ty? Meksykańska, grecka, wietnamska to Starosielce.
Ale na G. Na G.
Gajowa, Gajowa.
Nie, nie Gajowa. Inna. Inna. To ja Gajowo mój brat nie.
Ja wiem, o jaką ci chodzi.
Na dziesięciny 2. 1, przepraszam.
Jak ona się nazywa? Tej G, Grażyny.
Nie, nie Grażyny, nie. Nie, inna ulica. Już nie Grażyny, źle mówisz.
Nie?
Nie.
Gajowa też nie?
Gajowo mój brat.
Palmowa też nie?
Nie.
Jarzębinowa też nie?
Nie.
Ale na G, tak?
Na G.
Gostyńska może.
Jak?
Gostyńska?
Nie. Inna. Kurczę, ja mam w zeszycie zapisane tylko w głowie.
Może Gdyńska?
Jak?
Gdyńska.
Nie.
Też nie.
Nie, ale na G się zaczyna.
Na pewno na G.
Na G.
Nie to, że G będzie gdzieś po środku.
Nie, co?
Na pewno nie G po środku.
Nie, pierwszy się zaczyna. Ja mam zapisane w zeszycie, gdzie nie.
Wiem jaka, geodetów.
Nie, inna.
Kurwa, Krzysiek, to tam nie ma innych ulic, no.
Jest! Jest, ja ci powiem jaka. I ona, bo Kręta to jest tutaj na Nowym Mieście, a
Kręta na Nowym Mieście. Gomułki tutaj, o.
<laughs> już nie ma Gomułki, ty.
Ja wiem, wiem.
Jest, Gomułki, ty, Gomułka, ty. Gumka, ty. O, pasek spadł klinowy z pralki, bo prał ciuchy, ubrania swoje tam zaśmierdzone, kurwa, to spadł pasek klinowy.
No i co? No. No. Zaśmierdzone. No.
Przyszedł jeszcze przed iściem. Krzysiek, gumka spadła w pralce. Ja mówię, jaka gumka, kurwa, tobie?
Ta? A skąd mu ta gumka spadła?
Jaka gumka tobie spadła?
No.
Kurwa, ja się domyślałem, co spadło. Pasek klinowy. Ja mówię, ty, u ciebie w kalesonach gumka jebnęła?
<laughs> No.
Albo w spodniach? Ja ci dam grafkę gumy drugiej.
No. No. A to pasek co?
Zaciągaj gumkę.
Naciągnąłeś napinacz i...
Kurwa. Odkręca się silnik, poluzowuje się.
No, śrubkę.
Pierwsza...
Pasek się nakłada.
Pasek się nakłada na jeden...
Z kijek się wkłada między silnik a ten.
A po co ręką? Ja naciągnąłem.
Ręką?
Tak.
No ale jak ty taką siłę masz, Krzysiek? Nie każdy ma taką siłę jak ty.
No, to można kijka włożyć, nawet jak ty powiedziałeś.
No, można kijka włożyć, no.
I ciągniesz ten silnik do przodu.
No, albo nogą zaprzeć trochę.
Jedną, wiesz, śrubkę przykręcasz.
No, no, no.
Jedną ręką. I jest naciągnięty, drugą dokręcasz i pasek siedzi klinowy.
Aha. Aha, aha. Jasna sprawa. I co, major podziękował?
Aha, podziękował.
Nerwami ci podziękował.
A jak?
Oj, Krzysztof, Krzysztof, ja nie wiem, ja nie wiem.
Ale dał 20 zł na zakupy.
Dał 20 złotych?
Tak.
I coś kupiłeś, czy nie?
Dzień dobry.
I coś kupiłeś, Krzysiek?
Kupiłem. Kupiłem kiełbasy, kupiłem boczku, kupiłem mleka, kupiłem napojów, ziemniaków kupiłem.
No. Tak? A.
Wybrałem sobie większy.
Ty, jak ja będę ten, u rodziców, to ja ci mogę woreczek ziemniaków przywieźć, jak będę. Ale ja nie wiem, kiedy będę.
To przywieź.
Gdzieś za 2 tygodnie, za 3.
A gdzie twoje... To nic, ale przywieź. A jak...
Gołdapia.
Ale jaki typ ziemniaków nie chodzi? Jak nazwa?
Latosie.
Jeszcze nie jadłem latosia. Pierwszy raz słyszę.
Kurwa, Krzysiu, latosie po warmiańsku znaczy tego lata.
Ale mój... A, z tego lata.
A te enckie, czyli tamtego lata.
Ale słuchaj, jak nazwa ziemniaków?
No. Latosie.
A, to bardzo dobre to są. I to przywieź woreczek.
No to przywiozę, ale gdzieś tak za 2 tygodnie gdzieś, nie?
I takie, wiesz, większe, żeby ja miał, wiesz, i na placki, bo chcę na kamerę nagrać, jak placki pokazać.
A tu będziesz te placki robić?
Pewnie.
Aha, a major jest w domu, czy nie?
Jest.
Co robi?
No leżę na łóżku, na wersalce.
Żyje?
Co tego nie weźmie?
Pewnie jutro.